Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was, kochani, na horoskop na sierpień. Zapraszam wszystkie osoby z podznaku raka. Znak słoneczny, ascendent, księżyc, drogie raczki, to jest y, czytanie dla Was. Sprawdzimy Waszą główną energię i zobaczymy, jak wygląda Wasza sytuacja w sierpniu. Drogie raczki, zaczynamy. Główna energia w sierpniu. Wasza sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, coś, co już odchodzi, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy, rezultat. I sprawdzamy. Horoskop na sierpień dla Was. Możecie się spodziewać w sierpniu niespodziewanego. O, spodziewaj się niespodziewanego. Tutaj jest nagła wiadomość, nagła wizyta, planeta Merkury, Merkury, więc jeżeli to, to się do Was ktoś nagle, dla Was nagle to będzie, bo, bo to jest taka energia, że to jest ktoś, kto zamierza to zrobić, ale Wy prawdopodobnie się tego nie spodziewacie. To jest energia kogoś, kto będzie chciał z Wami porozmawiać, czyli początek rozmowy, początek komunikacji, jak najbardziej. To może być ktoś Was właśnie odwiedzi tak szybko. To jest taka, taka energia, że ktoś, jeżeli ktoś się właśnie do was, do was odezwie, to nie po to, żeby zapytać, co u Ciebie i tyle, tylko żeby coś przedyskutować, żeby o czymś porozmawiać. No właśnie to jest taka energia, że zostanie ta osoba z Wami na dłużej, więc jeżeli ktoś Was odwiedzi, no to zostanie na dłużej. Jeżeli ktoś Was gdzieś nagle zaprosi, to też, żebyście mogli zostać na dłużej. Możecie się też spodziewać tak na dniach, jak teraz słuchacie tego czytania, to tak dosłownie na dniach, być może nawet dzisiaj, tak jak, bo to jest czytanie na sierpień, ale możecie słuchać w każdym dniu, prawda? Że to jest taka szybka energia, ale taka właśnie niespodziewana dla Was. Ale tak jak mówię, że to jest planeta Saturn, czyli to zostanie na dłużej. Będziecie z kimś dłużej rozmawiać, ta energia zostanie z Wami na dłużej. Wasza sytuacja, raczki, siódemka mieczy. Totalny brak zaufania macie do tej, do tej sytuacji, do tych, do tego, ktoś, kto Was odwiedza, do tego, kto, jakie ma intencje ta osoba.
Król buław, wisielec, as denarów, kochankowie. No tutaj może być tak, że to jest ktoś, kto będzie Wam proponował nowy początek. Ta więź jest, czyli intencje są takie, że naprawdę ta osoba chce tego nowego początku, ale jest król buław, jest, słuchajcie, siódemka mieczy, wisielec, czyli to jest mm, dla Was niespodziewane, że ta osoba się odzywa, że Wam to proponuje, zaskoczeniem to jest dla Was i, i król buław, czyli raczej tutaj patrzy na to tak, że on teraz ma na to ochotę, więc się kontaktuje. On ma teraz na to ochotę, ona ma teraz na to ochotę, więc do mnie pisze. Chce się ze mną spotkać. Robi to, bo, ponieważ ma ochotę. Król buław. Akurat teraz jest gdzieś przejazdem, na przykład w moim mieście, albo akurat ma wolny czas, wolny dzień, więc się odzywa. Wy na to tak patrzycie. Macie totalny taki brak zaufania, że to jest, że to jest spowodowane w jakiś sposób takie wami też, ale że to chodzi o was, nie o to, o tą osobę, że akurat on, on czy ona ma na to czas i ochotę i chęć, tylko chodzi o was. Intencje są takie, że to jest ktoś, kto czuje tą więź z wami i chce tego nowego początku, czyli prawdopodobnie do tego będzie dążyć ta cała rozmowa, ta wizyta. Przeszkody, słońce. No zobaczcie, na przeszkodzie słońca, no. Czy was to cieszy? Czy to jest wasze spełnienie? Czy właśnie tego raczek chce w życiu? Czy to jest coś, co po prostu was usatysfakcjonuje? Księżyc. Sami nie wiecie. Sami nie wiecie. Tutaj tak z jednej strony macie ochotę się z tego wycofać, a z drugiej strony chcecie zobaczyć, co dalej. Na przeszkodzie jest, słuchajcie, no księżyc i słońce, ale słońce jako pierwsze, bo gdyby było odwrotnie, no to tutaj rozświetliłoby wam się z czasem, ale tutaj jest tutaj, tak jakby wy wiecie, jak, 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 to się, jak to się skończy i już po prostu to macie tak jakby w głowie przedyskutowane to wszystko. Zobaczymy wasze myśli. Królowa mieczy. No jest raczek, który po prostu... Myślę, że ta osoba, która się właśnie nagle do was odezwie, będzie chciała się z wami skontaktować albo odwiedzić, to spotka się z takim chłodem. Takie macie myśli, chłodno na to wszystko patrzycie. Czwórka mieczy. Dwójka mieczy, paź mieczy. No zobaczcie, same, same miecze macie, raczki. Same miecze macie w myślach. I tutaj w, zobaczymy, co zrobicie, ale w myślach macie taki scenariusz sobie piszecie, że czy to mi pomoże w moim uzdrowieniu, czy to mi pomoże w tym, żebym mogła wyjść z tej sytuacji. I z jednej strony jesteście ciekawi, ciekawe, co ta osoba ma, ma wam do powiedzenia, jak będzie się na przykład tłumaczyła, co będzie robiła, jakie ma intencje, co, co chciałaby zrobić. Z jednej strony ciekawi was to, czyli chcecie porozmawiać, chcecie się spotkać, ale w takim małym stopniu, bo po prostu, bo nie wiecie, czy to jest ktoś, kto wam Pomoże w tym uzdrowieniu, czy jednak, czy jednak Wam nie pomoże? Czy jednak przeszkodzi? Dziesiątka buław. No. Jest taki raczek, tak to też odczułam, słuchajcie, jak, roz-, jak też tasowałam te karty, że jesteście czymś zmęczeni już. Być może tą osobą, być może tym działaniem, być może to jest tak jakby ktoś, kto Was nagle odwiedza, przychodzi, od, nie wiem, odzywa się do Was, chce rozmawiać, chce Wam proponować nowy początek, a tutaj jest raczek mówi, takie ma myśli, ja już tyle razy w tym byłem, dokładnie w tej sytuacji, w tym samym miejscu, tak wiele razy. Przeszłość, piątka buław. No to jest jakaś taka kość niezgody była pomiędzy Wami, o, że tak powiem. I tutaj jest ktoś, chce, kto, kto chce to ym, naprawić. Tutaj nie ma tak jakby, że pojednanie, tylko ym, jakąś walkę pomiędzy Wami zastąpić tym, żeby przekształcić tą energię w to, co się dobrego pomiędzy Wami dzieje. Ósemka denarów, koło fortuny, siódemka denarów. Tak, tak jakby to jest taka, to jest taka energia, że to mogłoby nawet działać, mogłoby pomiędzy wami coś, coś więcej być, to ta relacja, ta sytuacja mogłaby pójść do przodu, czy to nawet zawodowo, to wszystko mogłoby naprawdę, naprawdę dobrze iść, tylko z koło fortuny, siódemka denarów, tak jakby czynniki zewnętrzne, to co się dzieje na zewnątrz, wciąż tak jakby was blokują, albo was rozpraszają, albo was tak odciągają od tego. Czyli tak z jednej strony ósemka denarów, pracujecie nad tym, a z drugiej strony gdzieś na przykład ktoś co chwilę odchodzi, albo wy odchodzicie i zamykacie drzwi, albo ta osoba odchodzi, zamykacie, zamyka drzwi. Potem okazuje się, że no ale to wszystko ma potencjał, można nad tym nadal pracować, no to trochę popracujemy, ale potem nie wiem, czy na przykład poznajecie różne osoby inne, albo zajmujecie się czymś innym w życiu. No tak, czyli to jest... Powiem Wam, bo to jest przeszłość, czyli to jest coś, co już odchodzi. Zobaczymy w przeszłości, bo to jest tak pokazane, że w sierpniu zdacie sobie z tego sprawę, że, że to tak nie może dłużej wyglądać, że to, że to Was nie doprowadzi donikąd po prostu, jak się tak wciąż odchodzicie, raz jedna osoba, raz druga osoba i tak i czaskacie tymi drzwiami. Teraźniejszość, arcykapłanka. A wszechświat wie swoje. O, taka jest energia. A dusza wie swoje, czyli tutaj to duchowe połączenie jest, tutaj jest taka energia, że no dusza, dusza wie lepiej, z jakiegoś powodu wciąż do siebie wracacie. Szóstka mieczy, świat, król kielichów, To może być, teraz słuchajcie, tak, ja się staram być bardzo uczciwa, jak te karty pokazują się, to mówić to, co czuję, więc ja Wam tak powiem, i, ale jeżeli tego nie czujecie, to po prostu nie przyjmujcie, bo to z jakiegoś powodu może być, tak jest karty mówią, że to może być Wasz taki docelowy partner. Ja się staram bronić przed takimi określeniami, ale tak tutaj jest, że jest świat i król kielichów, że to może być w przyszłości ktoś, z kim będziecie w związku, albo w takiej stałej relacji, albo z kim będziecie na przykład współpracować, z kim będzie Was łączyło coś więcej. Tak może być w przyszłości. I dlatego tutaj jest, bo to jest teraźniejszości, dlatego ten wszechświat, mimo że Wy wychodzicie, czaskacie tymi drzwiami, tak jakby rozpraszacie się, ale prawdopodobnie jesteście mimo wszystko i tak coraz bliżej siebie. Coraz bliżej siebie. Być może nawet się nad tym zastanawiacie, że jak to jest, że dawno się to powinno rozwalić, dawno się powinniśmy, nie wiem, rozstać, każdy zająć swoim życiem, a jednak wciąż te drogi nas tak jakby prowadzą do siebie. No, tak jest to tutaj pokazane, że dlatego to jest, jest ta szóstka mieczy, dlatego te nieporozumienia, te tak jakby kłótnie, wy wciąż naprawiacie to, naprawiacie, naprawiacie i wciąż jesteście coraz bliżej siebie, wciąż tak jakby ta droga, na której jesteście, ona jest coraz bardziej, coraz mocniej utwardzona, ale jednak i tak jeszcze się rozpraszacie. No taka jest teraźniejszość. Ja Wam to powiedziałam tak, jak karty pokazują. Najbliższa przyszłość, trójka denarów. Zawrzecie, zawrzecie rozejm. Tak bym powiedziała, zawrzecie rozejm. Ósemka buław, szóstka denarów. No i w sierpniu będzie całkiem dobrze pomiędzy Wami, powiem Wam. Że pomimo tego właśnie, że, że potraficie się, tak jak tu się pokazuje, potraficie się zranić, to tak jakby potraficie nie spełniać swoich oczekiwań, to to ta tęsknota, to co jest pomiędzy Wami, to, to jest tak jakby silniejsze, bo to są tak jakby na końcu te karty. Rycerz denarów, no z, z takiego powodu, z jakiegoś powodu, słuchajcie, wciąż na tej drodze jesteście razem. Mimo że ona właśnie wygląda w taki sposób. I mimo że dla Was to jest bolesne, mimo że jest dla Was trudne, ale tak, tak, tak Wasza droga wspólna tak wygląda. I to jest tak, tak karty o tym mówią, a w sierpniu po prostu no będzie się, będzie się działo, będziecie dużo rozmawiać, będzie równowaga, będzie no taki właśnie zawarty rozejm, czyli, ym, czyli będzie dobrze pomiędzy Wami. Wasze nastawienie? Trójka kielichów. Tak, tak bym powiedziała, że świat wróci na, na swoje tory, na właściwe tory i tutaj ja to bym odebrała tak, że nastawienie macie takie, że, że można się tak jakby wyluzować, można się pocieszyć życiem, że nie, nie trzeba się już niczym martwić, że, że w sierpniu będzie dobrze.
Czwórka buław, dziewiątka mieczy, też kielichów. No właśnie będziecie tak raczki skłonni do flirtów, skłonni będziecie do, do tego, żeby, żeby tak bardziej otwarcie będziecie na przykład na ten flirt, na tą zabawę, na taki, na romans, jak najbardziej, że tutaj macie takie nastawienie. Moje życie wygląda tak, jak chcę, żeby wyglądało, jest stabilne, nie mam się o co martwić, nie będę się tym martwić, więc tak będziecie bardziej tacy otwarci na taką lekką energię. Czynniki z zewnątrz, znaczy wpływy z zewnątrz, umiarkowanie. No to jest, tutaj u Was jest, słuchajcie, no taka relacja z przeznaczenia, no. Tak jak ja tutaj też poczułam właśnie, że z jakiegoś powodu ten wszechświat po prostu Was tak pcha do siebie, że na tej drodze, że wciąż jesteście na tej drodze swojego życia, że ta droga jest taka, mimo że tutaj macie tych pobocznych naprawdę dużo, tak jak mówiłam, to, no to coraz częściej jesteście, coraz częściej lądujecie na tej drodze, coraz dłużej spędzacie na niej czasu po prostu, że to jest, no tak, tak, tak ma być, no. Arcykapłan, czwórka denarów, as buław, as kielichów, no. Że to jest, taka jest energia, słuchajcie, że, że to jest z zewnątrz też ktoś będzie sobie też zdawał z tego sprawę, że z tego wszystkiego, co się dzieje, bo to już jakiś czas pewnie trwa, ale jest as buław, as kielichów. Wciąż jesteście tak jakby przed szansą na, na prawdziwą miłość, na prawdziwą pasję. Wciąż tak jakby to jest jeszcze nieskonsumowane, o, jak, tak w cudzysłowie, bo nie chodzi mi o to, o dosłowne znaczenie tego słowa, tylko po prostu to nie jest jeszcze tak jakby, to się, to jest wciąż tak jakby w przebudowie. Wciąż jest wszystko przed wami. Nadzieje lub obawy, królowa kielichów. Zobaczcie, no to jest świat, król kielichów i królowa kielichów, no. Taką macie nadzieję, że, że wszechświat was dobrze prowadzi. Znaczy w tym sensie, że, że wy dobrze słuchacie. Nie tyle, że was wszechświat dobrze prowadzi, ile wy dobrze odczytujecie te sygnały, jak was wszechświat prowadzi. Że macie nadzieję, że, że to uczucie jest, które macie w sobie do tej osoby, że to jest, że to jest właśnie właściwa droga, że to wy wszystko dobrze odczytujecie, że to dobrze widzicie, że, to nie, że nie ma w tym iluzji. Sprawiedliwość, transformacja, siódemka była sprawiedliwość. Że tutaj w tych waszych nadziejach i obawach właśnie jest taka energia. Jeżeli to ma być moje, to ja się nie chcę przed tym bronić, nie chcę z tym walczyć. Jeżeli jest, jest transformacja, sprawiedliwość, jeżeli to jest coś, co wszechświat uważa, że ja z jakiegoś powodu mam być na tej drodze z tym człowiekiem, Z jakiegoś powodu. To też to nie musi być tylko romantyczna historia. Pamiętajcie, że z jakiegoś powodu macie jakiś odcinek mały, dłuższy, krótszy, ale z tym człowiekiem razem przejść. I tutaj macie takie wewnątrz takie odczucia, że skoro tak jest, skoro ja mam się spotkać na tej drodze z tym człowiekiem z jakiegoś powodu, to ja nie chcę się przed tym bronić, nie chcę z tym walczyć, bo im bardziej z tym walczycie, tym bardziej to tak, słuchajcie, wygląda, że to dłużej po prostu trwa, bo jesteście na tej drodze, potem gdzieś tak rozpraszacie się, wy, ta osoba, odchodzicie i potem znowu wracacie i to po prostu trwa dłużej. A tutaj Wszechświat z jakiegoś powodu pokazuje wam, że jakiś odcinek drogi macie przejść razem. Rezultat. Mag. No może być tak, że w sierpniu na tej drodze będziecie dłużej i tak jakby właśnie jest taka energia, że Wszechświat powie, dobrze, no to teraz możemy w końcu zacząć. Naprawdę? Jesteście gotowi? Możemy zacząć? To, to może być ten właściwy początek. Cesarz, ósemka mieczy, szóstka buław, siła. Tutaj powiem Wam, tak jak karty pokazują, jeżeli to Wy jesteście w związku albo ta osoba jest w związku, albo ma jakieś zobowiązania, to może tak jakby zacząć dostrzegać prawdę, że mimo tych zobowiązań, mimo tego, że na przykład ma jakiś związek, to wciąż na tej drodze jest coraz częściej z Wami. Może, może to po prostu to zacząć ta osoba dostrzegać coraz bardziej. Jest szóstka buław, karta sukcesu i karta siły. No może być tak, no trudno mi jest powiedzieć, czy Wszechświat na przykład, bo tu jest ten mag, czy uznacie, że tak, że to jest, na tej drodze jesteście i przez dłuższy czas będziecie, nikt nie będzie chciał odchodzić, trzaskać drzwiami, to, to taki jest rezultat. I ja bym powiem, powiem Wam, że tutaj jest jeszcze tak jakby jedna osoba, to już uzgodnicie, tak jakby czy to Wy macie, czy to ta osoba, jeszcze ma coś do uzmysłowienia w sobie, więc może tak być, że w sierpniu Wam się uda i na tej drodze już będziecie razem i przekonacie się, dlaczego tam macie być. A może być tak, że jeszcze trzeba będzie troszkę poczekać, bo tutaj jest ktoś, gdzie tak jakby dopiero zaczyna to dostrzegać. To już zobaczycie. Ale jesteście już bliżej tak jakby tego, coraz bliżej. Jaka rada? Ale macie czytanie, zobaczcie, jest dziewiątka denarów diabeł, dwójka denarów i dwójka kielichów. I to jest jako rada. I tak Wam powiem, jak słuchajcie, jak te karty czytam, tak jak mówiłam, można sprawdzić ascendent, księżyc, można sprawdzić znak wedyjski, można tego po prostu nie przyjąć, co ja teraz mówię, jeżeli tego nie czujecie, bo tu jest pokazane tak, że jeżeli jesteście singlami, na przykład drugie raczki i bardzo staracie się kogoś poznać nowego, otworzyć na nową miłość, no to te karty mówią po prostu o tym, że no póki co to nie bardzo jest możliwe, bo jesteście spętani po prostu z kimś innym. Dosłownie, bo to jest diabeł, jest dwójka kielichów. Jesteście połączeni z kimś innym. Więc to nie bardzo jest możliwe, żeby wszedł do waszego życia ktoś nowy. Gwiazda. Na koniec.
No to już tak mogę dokładać po prostu dalej. No to jest ta, to jest ta energia, że niespodziewanie dostaniecie tą wiadomość, ktoś się do Was niespodziewanie odezwie, a karta gwiazdy mówi o tym, że no wszechświat z jakiegoś powodu na tej drodze Was, tak, co Wy mu tak uciekacie, to po prostu on tak Was z powrotem na tą drogę. Z jakiegoś powodu. No i pewnie się przekonacie w którymś momencie w swoim życiu, z jakiego powodu. Odpowiedź na Wasze trzy pytania. Odpowiedź numer jeden. osiem dni, osiem tygodni i wszystko jest tak jakby jest progres, czyli wszystko idzie, idzie. To nie, to nie stoi w miejscu, tylko to wszystko będzie szło do przodu. Odpowiedź numer dwa jest sobota, może być ważna i jest Saturn, czyli tutaj może być taka sobota na przykład jakaś ważna dla Was, trochę trudniejsza, więc trzeba byłoby w tej sobocie znaleźć coś, co Was ucieszy, jakąś przyjemność. Odpowiedź numer trzy, dwójka, dwa dni, dwa, dwa tygodnie. Nawet jeżeli Was coś zaskoczy, to to jest po prostu tak, tak ma być, tak ma się dziać. Dzieje się wszystko tak, jak się powinno mać, jak się powinno dziać. Kochani, zobaczcie, ile kart tutaj wyjęłam, więc no, przesłanie jest takie, że niespodziewana dla Was wiadomość, znaczy nie spodziewacie się, że ktoś się tak do Was odezwie, ale no, czytanie takie mocne, powiedziałabym. Sprawdźcie ascendent księżyc, tak bym Was do tego zachęcała. Życzę Wam udanego miesiąca, dobrego miesiąca. To jest jakaś część z tego miesiąca, bo tutaj będzie się działo też, myślę, że dużo więcej dla Was. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, no to się odzywajcie, drogie raczki. Wszystkiego dobrego.